Baśń z Indii. A folktale from India. Czterech niewidomych mężczyzn i słoń. Four blind men and an elephant. Czterech ślepych mężczyzn poszło zobaczyć słonia. Four blind men went to see an elephant. Jeden z nich, który dotknął jego nogi, one who touched its leg, powiedział: Hmm, słoń jest jak kolumna. The elephant is like a pillar. Drugi, który dotknął trąby, powiedział: Słoń jest niczym gruba pałka. The second who touched the trunk said, The elephant is like a thick club. Trzeci dotknął jego brzucha i pomyślał, że jest on jak duży słój. The third touched the belly and thought it to be like a big jar. Czwarty, który poczuł uszy słonia przy pomocy palców, podsumował, że słoń był jak wiejadło. The fourth, who felt the ears, concluded that the elephant was like a winnowing fan.
Wiejadło to takie narzędzie używane w rolnictwie do oddzielania ziaren od plew. Ma postać wideł, łopaty, takiej szufli, a nieraz właśnie postać wachlarza. I takim wachlarzem podrzuca się i ziarno, i plewy do góry i ciężkie ziarno opada na ziemię, a plewy są rozwiewane przez wiatr. Zaczęli się sprzeczać między sobą w kwestii zwierzęcia, którego dotykali. They then began to dispute amongst themselves as to the animal they had touched. Przechodzień, który usłyszał tę kłótnię, powiedział: A passerby, hearing them quarrel, said, Ależ o co wy się kłócicie? What is it this you are disputing about? Wtedy oni wyrazili nurtujące ich pytanie i poprosili, aby on rozsądził między nimi. Then they stated the question and asked him to arbitrate. On powiedział: Żaden z was nie zna prawdziwego słonia. He said, Not one of you knows the real elephant. Jako całość nie jest on ani jak kolumna, ani jak słój, ani jak wachlarz wiejadło, ani też jak pałka. As a whole, it is neither like a pillar, nor a jar, nor a winnowing fan, nor a club. Ale jego nogi są jak kolumny, but its legs are like pillars. Jego brzuch jak wielki słój, its belly like a big jar. Jego uszy jak wiejadła, its ears like a winnowing fan. A trąba niczym gruba pałka, and its trunk like a thick club.
A słoń sam w sobie to połączenie ich wszystkich razem. The elephant itself is a combination of all these. W dokładnie ten sam sposób ludzie sprzeczają się między sobą o religię. In exactly the same manner do men quarrel among themselves about religion. Bo każdy ujrzał jakiś inny aspekt tego samego Boga. Each having seen some different aspect of the deity. Bye.